Dzień dobry, witam Was w tą piękną niedzielę. Zobaczcie, dzisiaj praktycznie nie ma fal i widać, jak tutaj wygląda dno tego morza przy brzegu. Widać takie płyty kamienne, dosyć daleko wchodzące. Piękny kolor morza. No, to będzie chyba dzisiaj ten dzień, kiedy pójdziemy się pokąpać w morzu. Zobaczcie, jak pięknie wiatr hula tutaj po tej tafli morza. Widać takie strefy, gdzie widać, że wiatr popycha tą wodę.
No to dzień. O.
O tutaj, zobaczcie, jest nasz pokoik.
Dobra.
Tam widać, Patryśka wygląda nawet chyba. O. No i teraz chwila pod słomianymi parasolkami. Hej Domi. A morze już czeka. Idę, trochę się boję, że będą jakieś, wiesz, wieżowce czy coś w tym stylu. No ale może nie będzie.
Nie, chyba tu nie wiem, czy są. <laughs> O, ale taka chłodna.
No jeszcze się nie nagrzało.
No. Wieczorem zdecydowanie cieplejsza.
O, a tutaj to jak się po basenie chodzi po tych płytach. Tam nierówno. No było zajebiście. E, woda nie jest super jeszcze ciepła, ale też nie jest zimna. Ponieważ nie ma wiatru, to też nie ma traumy wychodząc z tej wody. E, I póki się idzie po tych płytach, to jest płyciutko, ale zaraz za płytami robi się mega głęboko. Ja nie dosięgałem już tam do dna. No i tak jak lekko widziałem, to w pewnym momencie chodziło coś takiego, nie wiem, z jakimiś szczękoczułkami po dnie. Aż musiałem się ewakuować. Idę jeszcze raz, tylko z kamerą do zdjęć podwodnych. Zobaczymy, jak to dno tam wygląda. Dobra, robimy jeszcze jedną rundę. Tym razem z drugą kamerką. Tutaj po tych płytach idzie całkiem, idzie się całkiem spoko. Chociaż czuć jakieś takie... Cholera wie, co to jest. Pewnie jakieś glony. Zobaczcie.
Dobra, idziemy dalej. Pooglądać. Głęboko na pływanie nie będę schodził, bo nie mam żadnego zabezpieczenia i boję się, że mi kamerka po prostu gdzieś się straci, utonie. Będę musiał o to zadbać. O kurde. Bujam mną jak kurde dobrze zaprawionym pijakiem. Wow. No nie jest takie super równe to dno. Zobaczcie, ile tutaj jest tych płyt. Dobra. Byleby nie wdepnąć na jakiegoś jeżowca lub inny shitex. Hop. Już coraz więcej tutaj. Co właściwie coraz mniej tych kamieni, coraz bardziej drobne one są. Pewnie zaraz będzie uskok. Lecimy dalej. Zobaczmy, czy jeszcze kawałeczek dalej będę w stanie przejść. Dobra, przeszedłem. Zobaczmy, co tu jest. Dobra, wracamy. O, trochę chmury przechodzą, bo zaczyna grzać mocniej słońce, od razu się woda robi cieplejsza.
Słuchaj, i ty też będziesz mogła zobaczyć, co tam się dzieje na dnie morza.
Tak?
No.
No to fajnie.
I namówiłem Domi na wejście do wody. Skusiłem ją tymi chmurami, które są w tle, że fajne fotki wyjdą. Także zaraz tu powinna do mnie przyjść i porobimy trochę fotek. A tak powiem wam jeszcze jedno, że tutaj czuć taki zapach dymu wędzalniczego. Ciekawy jestem od czego, ale no codziennie czuć to. Może nie wiem, tutaj gdzieś z kuchni, a może gdzieś coś fajnego wędzą. Aż poczułem taki zapach domu, zapach Polski. Mamy domi. Idziesz? No co, dobrze się idzie. Normalnie jakbyś szła po, wiesz, po dnie basenu.
Boję się, że się poślizgnę. No śmiesznie to wygląda.
No tak ciekawie, nie?
No, jeszcze nie, nie chodziliśmy chyba po takim.
No.
Bo w Chorwacji takie ostre były te płyty, nie?
W Chorwacji to był żwir, a tutaj są płyty całe.
A tutaj są takie... No ale w wodzie tam przy Żnjanie były takie płyty przecież też.
Tak? To nie pamiętam.
To one były takie chropowate bardziej. A to takie gładziuteńkie są.
No. To co? Foteczki robimy?
No jasne. Ta kamerka nie nadaje się do robienia zdjęć z bliska. Ta podwodna kamerka. Bo się człowiek robi taki.
<laughs> Oj tam, oj tam. <laughs> Słyszycie ten dźwięk? Niespodzianka, deszcz zaczął padać. Chociaż w sumie za bardzo nie ma z czego padać. No są jakieś chmury, ale no raczej nie takie deszczowe. To co? Zwijamy się, czy udowadniamy, że nie jesteśmy z cukru?
Nie wiem. Rozważam.
<laughs> Podobno w deszczu najlepiej się kąpie. Może, może jeszcze jedna rundka, co?
No to idź.
<laughs> No i trzydzieści sekund później mamy ostre słońce. Właśnie dopadła nas taka mała refleksja, że kurczę, tutaj na plaży jest naprawdę spoko. Cichy szum fal, muza też wyciszona, nie ma takiego hałasu, takiego gwaru jak na basenach. Ludzi też jest dużo mniej. O, Patryśka jest, tak, tutaj, tutaj Domi. Z tyłu łazienka bliziutko. Z tyłu bliziutko bar z drinkami. No, żyć nie umierać. Jak tam teraz chillujesz tutaj na balkonie?
No.
Podsumowując, to był dobry wypoczynkowy dzień, a jutro czeka nas trochę cięższy dzień, bo wybieramy się na wyspę, która jest odpowiednikiem zaginionej Atlantydy. Wybieramy się na Santorini. Także do zobaczenia jutro.